Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was w następnym odcinku naszych rekolekcji. Dzisiaj będzie nam towarzyszył Psalm trzydziesty siódmy i inspiracje Jana od Krzyża. Porozmawiamy o tym, jak w zaufaniu przejść przez trudności. Prowadził nas dzisiaj będzie cytat Psalmu trzydziestego siódmego, piąty werset. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, On sam będzie działał. Wiem, że już znacie ten fragment, na pewno nieraz go słyszeliście. I dzisiaj w tym kontekście właśnie zaufania w trudnościach, o które w codzienności, w rodzinie nie trudno, będziemy rozmawiać. Jak Bogu zaufać bardziej? Inspiracją Jana od Krzyża jest taka refleksja, że w cierpieniu Bóg prowadzi nas do świętości i w cierpieniu rzeczywiście to nasze życie się doskonali. I chcę się posłużyć troszkę innym cytatem. Przypowieści, czwarty rozdział, piąty i szósty werset. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na swoim rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie Twoje ścieżki. I trochę wydaje mi się, że Jan od Krzyża również to ma na myśli, że bardzo często Bóg przeprowadza nas przez różne sytuacje albo towarzyszy nam w sytuacjach, które czasem wydarzają się nam losowo, albo ktoś nam e, jakieś trudności dokłada w życiu, e, ale jednak Bóg jest w tym z nami, towarzyszy nam i zaprasza nas do głębszego zaufania. Bóg dla mnie jest taką niesamowicie, niesamowitą postacią, Ojcem, Bogiem, tak na potrzeby naszej rozmowy. Wiadomo, że jest kimś, kogo nie jesteśmy w stanie ogarnąć, ale tak się tym dzielę na potrzeby naszej rozmowy, który jest niesamowicie sprawczy i bardzo produktywny. Bóg wyciąga ze wszystkiego, naprawdę nawet z grzeszności, z trudnych sytuacji, z rzeczy, które nam ludzie uczynili, potrafi wyciągnąć przepiękne owoce i dlatego nas zaprasza też do tej drogi, no bo cały czas mamy wolną wolę, cały czas możemy powiedzieć Bogu nie, więc Bóg zaprasza nas do tego, żeby Go wpuścić w te miejsca, zaprosić Go w te trudne momenty, nawet w codzienności, tym bardziej w codzienności, po to, żeby On też mógł tam działać. I możemy mieć taki obraz, ym, którego nie polecam, że nie ma co Bogu moimi sprawami głowy zawracać. Ale przecież Bóg chce być z nami w każdej sytuacji. Bóg chce być z nami jedno. Zaprasza nas do tej drogi świętości, która ma być zwieńczona tym, że będziemy już oglądać w pełni, że będziemy twarzą w twarz. W związku z tym tak intymna relacja, tak intymne i bliskie zaproszenie na pewno nie jest o tym, bo jest to nasze ludzkie myślenie, że zawracamy mu głowę, że to jest przecież takie błahe, Bóg ma inne sprawy na głowie. To jest bardzo ludzkie myślenie. Bóg nie jest człowiekiem, który ma ograniczoną percepcję czasu, mózgu i swojego myślenia i bodźców, które jest w stanie przyjąć, więc absolutnie angażujmy go nawet w najmniejsze, wydające się nam może błahe sprawy, natomiast tak naprawdę Jego plany są ponad naszymi planami, Jego myśli są ponad naszymi myślami. Bardzo często pewne trudności i strategie jesteśmy w stanie rozwiązać w sposób z Bogiem, który by nam po ludzku w ogóle nie przyszedł do głowy. I Bóg właśnie zaprasza nas do takiej drogi w różny sposób i dla różnych celi. Jeżeli dzieje się nam coś przypadkowego albo ktoś nam uczynił coś i nie jest to wolą Bożą, jako jakaś choroba, jakiś kryzys w naszym małżeństwie, dlatego że jesteśmy samodecydującymi jednostkami i grzech to też są decyzje, które my podejmujemy i płacimy za nie konsekwencje już tutaj, a bardzo często płacimy te konsekwencje również za grzechy innych osób. I to nie jest wola Boża, żeby pewne rzeczy się w naszym życiu wydarzały. Mimo wszystko Bóg może wykorzystać ten moment do tego, żeby kształtować nasze serce, przemieniać nasz cały system rodzinny, żeby wyciągnąć z tego jakieś dobro. Warunkiem jest to, żeby go do tej drogi zaprosić i żeby to zrobić w jedności właśnie w całej naszej wspólnocie, czyli w naszej rodzinie. Więc to, co najpierw chcę powiedzieć, to zapraszajcie go nawet do błahych spraw, a tam, gdzie one są już naprawdę poważne, chociaż no nie powinniśmy tak eskalować, bo każdy z nas ma swój poziom przeżywania trudności i to, co jest dla nas trudne. Zapraszajcie go świadomie i otwierajmy się na to, jakie Boże scenariusze mogą być na wyjście z tej sytuacji, zakładając, że mogą nie być takie, jak my byśmy się spodziewali. Następny cytat, który mi przyszedł do głowy, kiedy przygotowywałam się do tego odcinka, to cytat z Rzymian, ósmy rozdział, dwudziesty ósmy werset. Wiemy też, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują, którzy są powołani według Jego zamiaru. To zaufanie i wiara Bogu polega na tym, że cokolwiek się nie dzieje i z jakiejkolwiek przyczyny się to nie dzieje, bardzo często tego nie rozumiemy i nie wiemy na samym początku. Ja też mam takie doświadczenie, że dopiero po jakiejś sytuacji okazuje się, okej, był tam większy plan, był tam Bóg, On mnie wspierał. Czasem go nie czujemy w danym momencie, czasem nam się wydaje, że nie ma go w tej obecności, ale poprzez wiarę i zaufanie, poprzez czytanie i pamiętanie o Piśmie Świętym, o Słowie Bożym, który Bóg nam zostawił, za każdym razem wracam do tego i myślę sobie, okej, Może nie rozumiem, może nie czuję, może jest mi bardzo trudno, ale kształtuję przez to to swoje zaufanie i też swoją wierność, ponieważ powiedziałeś, Boże, że współdziałasz we wszystkim dla dobra tych, którzy za Tobą podążają, którzy Cię miłują. I ja mam się za taką osobę i w związku z tym wierzę w to, ufam Ci. Dla mnie takim też czasem w trudnościach i zaufaniem, które kształtuje mnie bardziej, to uwielbienie. Trudności to też może być taki moment w naszym życiu, że na co dzień funkcjonujemy, wierzymy w coś, chodzimy w niedzielę do kościoła, jesteśmy wierzącymi, praktykującymi chrześcijanami. Natomiast te trudności mogą być takim momentem w życiu pod tytułem sprawdzam, że życie sprawdza nas w takich trudnych momentach, czy my naprawdę wierzymy w to, co wyznajemy na co dzień, w co przekazujemy naszym znajomym, co przekazujemy naszym dzieciom, co mówimy naszym rówieśnikom. Bo to jest właśnie taki moment, kiedy do tego wszystkiego, w co wierzymy, należy sięgnąć. Do tej wiary, wtedy, kiedy nie widzimy, bo na tym polega wiara, do zaufania w Słowo Boże. Właśnie wtedy, kiedy jest mi trudno, to to kształtuje moją pokorę, moją wytrwałość, moją wierność Bogu i to też przekazuje nam Jan od Krzyża, że ten czas trudu kształtuje w nas nowego człowieka. To jest ten moment, kiedy możemy dać Bogu kształtować w sobie właśnie tą wytrwałość, tą wierność, trwanie i bycie. W tym bardzo również pomaga mi uwielbienie, bo wiadomo, że możemy w trudnych chwilach y, odpalić sobie utwór Saunach i być królową dram, ale możemy również w tym czasie odpalić uwielbienie i uwielbiać w Boga w tych trudnościach, uwielbiać za to, co mamy, zwracać uwagę na to, za co mogę być wdzięczna, wychwalać Boga w tym, że nawet jeśli nie widzę, On działa, nawet jeśli nie czuję, wiem, że działasz, już wiem, że się nie zmieniasz, wiem, że mm, jesteś wierny, wiem, że zawsze jesteś i nigdy mnie nie zawiodłeś. E, Cytuję właśnie teraz niektóre teksty z pieśni e, uwielbieniowych. To ma znaczenie duchowe, ale też takie wspierające nas, żeby wracać rozumem, wracać naszymi zmysłami do tego, co nam Bóg uczynił, do momentów Jego wierności, przypominać sobie poprzez czytanie Pisma Świętego, poprzez uwielbienie i być może, jeżeli macie taką możliwość, wrócenie i albo do dziennika duchowego, albo myślami do tego, co mi Bóg uczynił, do tych wszystkich momentów, w których Bóg był wierny, żeby w tym czasie kryzysu nie dać sobie odebrać tego doświadczenia, bo o to będzie walczył też szatan, o to, żeby tą naszą relacje po prostu osłabić, o to, żebyśmy się od Boga odwrócili. I takim też ważnym elementem w kontekście zaufania i bardziej Bogu jest przychodzenie do Niego z autentycznością. Więc tak jak mówiłam w naszych poprzednich nagraniach, idź z Bogiem do Boga. Idź do Boga ze swoimi myślami, ze swoimi emocjami, z autentycznością, z tym, że nie rozumiesz, z tym, że jesteś zły, z tym, że nie masz na coś zgody i trwaj w tym. Jeżeli łatwiej jest ci się modlić na głos, to módl się na głos, tak jakbyś rozmawiał ze swoim przyjacielem. Może łatwiej będzie ci w kaplicy adoracji, może na spacerze, w myślach, ale Bóg czeka na to, żeby wejść z nami w dialog. On nas zaprasza do relacji i naprawdę jest dużo bliżej niż nam się wydaje, nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie tego zdiagnozować czuciem, wewnętrznymi poruszeniami, czy po prostu jakimś swoim przekonaniem, że nam się to nie mieści w głowie, że Bóg tak majestatyczny, tak miłosierny, tak wielki mógłby się zniżyć do nas. Mógłby. Robi to, to jest Jego wola i korzystajmy z tego, dajmy się zaprosić. A następną taką rzeczą w kontekście zaufania jest ta zgoda na Jego scenariusze. Nie wszystko musi się dziać, mimo tego, że jest nam bardzo trudno, tak szybko, jak nam się wydaje, jak my byśmy chcieli. Nawet teraz przypomina mi się fragment z Koheleta, że wszystko pod niebem ma swój czas i swoje miejsce. Więc y, warto poddać się Bogu, zaprosić Go w ten proces i kroczyć razem z Nim, codziennie Mu to oddając, codziennie zapraszając Ducha Świętego do tych sytuacji, codziennie mówiąc: Panie, niech będzie Twoja wola, jak modlimy się w Ojcze Nasz. To jest właśnie taki moment, kiedy my te wszystkie słowa, które czytamy w Ewangelii, te słowa w modlitwach, które mm, recytujemy, o których mówimy, możemy dać im się zrealizować w naszym życiu, naprawdę w praktyce. I tam dzieje się niesamowita przemiana serca, dlatego że tam przychodzi jeszcze większe doświadczenie Boga, tam przychodzi nasza wewnętrzna siła, tam oczyszcza się nasze serce, tam kształtuje się nasz charakter w pokorze, w wytrwałości, tak jak powiedziałam, ale tam em, za większym zaufaniem zaraz pojawia się większa wolność, większa miłość, bliskość i to wszystko, co robimy w życiu y, duchowym, zaczyna się przekładać na nasze życie z innymi ludźmi, na relacje z samym sobą i z naszym otoczeniem. Dlatego, że jak mniej jest w nas lęku, więcej oddania, więcej wolności i miłości, to siłą rzeczy daję sobie jej więcej i zaczynam dawać jej więcej innym. A jak wiemy, prawdziwa miłość usuwa lęk. W związku z tym, nawet jeżeli jest mi trudno, Nawet jeżeli te trudności się kłębią, czasem potrafimy mieć naprawdę takie kombo w życiu. Krok po kroku oddawajmy to Bogu, zapraszajmy Go do tego i bądźmy też w takiej uważności serca na poruszenia. Do tego trochę potrzeba ciszy, do tego trochę potrzeba takiego wysiłku i zaangażowania z naszej strony, żebyśmy znaleźli ten czas na relację z Bogiem, żebyśmy może obejrzeli jeden serial mniej, a usiedli ze sobą na kawie. Może mm, trzeba by było pojechać na adorację zamiast na mm, jakieś następne dodatkowe zajęcia. Może zamiast następnej wycieczki w weekend warto byłoby zrobić coś bardziej spokojnego, żeby mieć taką przestrzeń na to, żeby sły-, słuchać. Dlatego, że Bóg zawsze będzie interweniował i będzie odpowiadał na te prośby. Siostra Bogna Młynarz, z którą ostatnio rozmawiałam, świetnie powiedziała, że nie ma modlitw niewysłuchanych. Pytanie, czy my nie przekładamy na plan Boga swoich oczekiwań, jak to powinno wyglądać, w jakim czasie, w jaki sposób i tak dalej, ale to jest wtedy dyktowanie Bogu, co ma robić. A jeżeli to On jest tym, który z perspektywy takiego lotu ptaka widzi dużo więcej i szerzej i dobrze wie, co będzie dla nas dobre i chce dla nas jak najlepiej, no to warto się też temu poddać. I to jest to zaufanie. Zaufanie jest bardzo trudne, dlatego że jest o oddaniu kontroli, jest o jakimś również w związku z tym zaburzeniu może bezpieczeństwa. Wyobrażam sobie, że ci, którzy przodują rodzinie i czują się odpowiedzialni, bardzo często rodzice względem dzieci, ale też dzieci względem rodziców czasem w niektórych sytuacjach, no to jest trudno przybrać taką rolę. No ale to jest właśnie kształtowanie nowych postaw, kształtowanie takich nowych, nowych nawyków, przyzwyczajanie się do nowych sytuacji w zaufaniu, że Bóg naprawdę wie, co robi. I chcę się z Wami podzielić jeszcze tym, co czytamy u Jakuba w pierwszym rozdziale. Poczytujcie to sobie za największą radość, bracia moi, gdy spadają na was różne doświadczenia, wiedząc, że doświadczenie waszej wiary rodzi wytrwałość. Żyjemy w czasach, gdzie wytrwałość naprawdę potrafi odchodzić już do, do jakiegoś lamusa, a jest to bardzo kluczowe w kontekście naszego życia, postaw, decyzji, które będziemy podejmować i trzymania się własnego kręgosłupa moralnego, który mam nadzieję również macie zbudowany z Bogiem. Nie mówię tu o moralizowaniu się i literze prawa, ale po prostu daniu przemieniać swoje serce i bycie tym nowym człowiekiem narodzonym z ducha i z wody. To mam na myśli w tym kontekście. Do tego bardzo potrzebna będzie wytrwałość i tylko Bóg wie, do czego was powołał. Może wy też wiecie. I On również czasem przez trudności kształtuje nas, żeby pomóc nam pewne cechy wypracować po to, żeby potem takie powołanie, taką służbę móc udźwignąć. Różne sytuacje mogą nas w życiu spotkać. Bóg jeden tylko wie, jakie podejmiemy decyzje i co przed nami. Natomiast warto się temu poddać i zaufać, że naprawdę Bóg, zapraszając nas w proces, wie, co robi i widzi tą dużo, dużo szerszą perspektywę. I w trudnościach, w kontekście kłótni, w kontekście różnych konfliktów i tak dalej, e, pamiętajmy też o tym, że ta druga strona ma swój czas, swój proces i swoje tempo, które honoruje bardzo Bóg. I fajnie by było, gdybyśmy razem za Nim honorowali Go również, bo bardzo często to my Bogu mówimy, co ma robić, albo po prostu chcemy, żeby, i to jest naturalne i normalne, bo kto by chciał cierpieć, żeby te sytuacje przeszły szybciej. Czasem wywieramy presję na kimś, czasem chcielibyśmy kogoś tak pogonić, tak szturchnąć, żeby się pospieszył. Natomiast też częścią i elementem kształtowania tego naszego serca jest to, żeby komuś dać wolność do jego procesu, taką zgodę na to i zadbać w tym czasie o siebie i o relacje z Bogiem, modlić się za tych ludzi, modlić się za siebie nawzajem i być w takim, tak jak mówiłam, uważności na to, co mi przyjdzie w takim czasie słuchania, jaka myśl, jakie poruszenie, bo być może Bóg zaprosi nas do zrobienia czegoś. To On da nam tą myśl, to On da nam ten pomysł, dlatego On sam będzie działał, jak mówi dzisiaj nasz przewodni cytat Psalmu trzydziestego siódmego, ale to nie znaczy, że nie zaprosi nas do współpracy, do tej drogi. Może czasem trzeba będzie porozmawiać z kimś, może z czegoś zrezygnować, może coś zmienić, podjąć jakąś radykalną, trudną dla nas decyzję, ale Bóg jest z nami po wszech czasy, w każdej sytuacji. Jeżeli Bóg do czegoś zaprasza, to wyposaża. Natomiast z drugiej strony pokazuje nam tylko kroczek do przodu, no bo inaczej nie byłaby to droga wiary. Gdybyśmy znali rok do przodu i wszystko wiedzieli, to nie można by tu mówić o wierze, tylko o jakimś planie do zrealizowania. Natomiast pamiętajcie o tym, że ani Józef Święty, ani Maryja, ani apostołowie, oni nie mogli sobie przeczytać Ewangelii do przodu. To są ludzie i wszyscy święci, którzy kroczyli, mieli wątpliwości, czasem im się wydawało, że robią głupie rzeczy albo że to jest bez sensu. A potem i tak objawiała się chwała Boga i Bóg utwierdzał, wyposażał, dawał siły, choćby kroczek do przodu, zazwyczaj kroczek do przodu, ale zawsze jest obecny. Zapraszam Was też do takiej praktyki, żeby na każde spotkanie, na każdą y, sytuację, nawet w pracy, no gdziekolwiek jesteście, zapraszać Ducha Świętego. Ja zawsze mówię taką formułkę: Duchu Święty, zapraszam Cię na to spotkanie, przejmij kontrolę, daj mi, Panie, taką łaskę Przejęcia kontroli też nad moimi myślami, nad moimi intencjami, nad moją mową, żeby zostało powiedziane to, co Ty chcesz powiedzieć, żeby to zostało poprowadzone w Twoim duchu. I przysięgam Was, Wam nieraz zachowałam się tak, jak normalnie bym się nie zachowała i absolutnie przypisuję to Duchowi Świętemu, więc yy, często nie ma co zakładać scenariuszy, bo że będzie na pewno tak albo tak i tak dalej, tylko naprawdę dać Bogu działać i niech On sam działa. Zadanie na dzisiaj. Napiszcie proszę na kartce swoje trudności, swoje wyzwania i oddajcie je Bogu w modlitwie razem. Koniecznie razem z całą rodziną. Mam nadzieję, że coś z tego mojego doświadczenia wzięliście i do zobaczenia następnego dnia. Z Bogiem.